Witam Was w kolejnym odcinku serii Multi MCraft. Ja jestem L M K, a dzisiaj wybierzemy się do piekła. Tak, tak, nie przesłyszeliście się, do piekła, czyli netheru. Yy, potrzebny nam będzie obsydian oraz miejsce, gdzie postawimy portal. Ja będę robił świątynię. Pamiętacie, jesteśmy na naszej wyspie Krzyża. I już zrobiłem tak jakby miejsce, wyrównałem teren, zaznaczyłem, gdzie będzie świątynia. A tutaj będzie wejście i będzie tam nasz portal. Widzę, że noc idzie, więc ja idę do domku, do łóżka. Wezmę potrzebne materiały, które będą nam potrzebne w netherze. No i spotkamy się tutaj zaraz, gdy będę robił obsydian. No to co? Cięcie. Ok, jestem z powrotem. Musimy najpierw wytworzyć, y, dziesięć sztabek obsydianu, czy też klocków. Ja może zrobię najpierw, y, nieskończone źródełko wody, bo woda będzie potrzebna. Dobra, weźmy trochę. I tak, wykopię dziesięć dołków. Raz, dwa, no i nie tutaj. Cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Wezmę jeszcze tylko, zbiorę stąd dirta. Robię to, żeby wam pokazać, jak s-, wytworzyć obsydian. Wleję lawę tutaj i wleję wodę. Ha, coś nie wyszło. No dobra. To zróbmy może na odwrót. Wyleję wodę i wleję lawę. No, tak myślałem, że w jakiejś to musi być kolejności. Obsydian możemy wydobyć jedynie diamentowym kilofem i trwa to dość długo, jak widzicie. Więc ja może <laughs> was nie będę aż tak zanudzał mm, wydobywaniem. Tylko spotkamy się, gdy będę miał już dziesięć obsydianów. No to co, ja robię kolejne cięcie i spotkamy się za chwilę. Ok, jestem z powrotem, wydobyłem obsydian, mam potrzebne rzeczy do netheru, no i możemy budować portal. Zrobimy wersję ekonomiczną, to znaczy dwa obsydiany tutaj, Raz, dwa, trzy. Tutaj po trzy i dwa na górze. Czyli nie wypełniamy tamtych rogów, o których nie widać. Teraz musimy wziąć zapalniczkę i podpalić któryś z klocków. I oto powstaje portal do Netheru. Sprawdzę, czy jeszcze mam wszystko. Dobra, mam wszystko. Możemy ruszać. I entering the nether. Building terrain. Ciekawe. Przyznam szczerze, że pierwszy raz udaje się do piekła. Niestety potworki mam wyłączone, ale na pewno będzie odcinek, w którym wy-, udamy się znowu do piekła. Lecz już z potworkami. Sprawdzimy, co z nich wypada. Choć z tego co wiem, to tam niewiele. No ale zawsze jakaś zabawa będzie. I jesteśmy, nasz portal stoi. Oznaczę go, żebym potem mógł go łatwiej znaleźć. Z dwóch stron może. Coś laguje mi ten nether. O, nie wygląda to źle. Jedne, jedna przebyta kratka w netherze to tak jak osiem w normalnym świecie. Ciekawe. To co, możemy zacząć wydobywać surowiec. To tak, jest to netherrack. To jest taka jakby dirt, tylko że z piekła. Tutaj mamy kamień, który zwalnia chodzenie. Zobaczcie, jak chodzę wolno po tym, a po tym już normalnie. A on się nazywa Soul Sand. Piasek duszy, coś w tym stylu. Mamy jeszcze jeden glowstone, o tam, widzicie? Wysoko wisi i to jest świecący kamień. Jeżeli go zniszczymy, wypadnie taki żółty proszek, z którego potem będziemy mogli właśnie coś takiego zrobić. No to jest ciekawe, bo jako ozdoba może służyć. Dobra, ja wydobędę, nie wiem, mm, dwa razy po sześćdziesiąt cztery tego i tego. I pójdziemy w poszukiwaniu glowstone'a, jakoś trzeba się tam dostać. To co, ja robię cięcie, a potem podróż po glowstone'a zobaczycie. Ok, jestem z powrotem, wydobyłem już co miałem wydobyć i teraz idziemy w poszukiwaniu glowstone'a. Oświetlę sobie drogę pochodniami, żebym wiedział, gdzie byłem.
I będziemy musieli się wspinać, niestety. Hmm, jak tu dojść? Tutaj jest jakaś górka. O. Dobra, trzeba kopać. Coś strasznie mi laguje w tym netherze, nie wiem czemu. Nic nie widzę. Hmm. Musimy kopać, w innej drogi nie widzę na górę. Niepotrzebnie tam zbierałem ten netherrack, bo tutaj w czasie podróży, że tak powiem, i tak dużo znowu zdobędę, więc ciemno tutaj, kurczę. Trzeba oświetlać. Jestem ciekaw, jak tutaj z potworkami i ogólnie, jak w tym netherze wszystko działa. Wiem, że na przykład zegarek i kompas świruje i w-, pokazuje jakieś złe rzeczy, w ogóle lata ta wskazówka. Kiedyś na pewno się nie raz i nie ostatni jestem tutaj. Nie pierwszy, nie ostatni. Co ja mówię? Te podniecenie z powodu piekła. Kurde, gdzie ja kopię w ogóle? Zaraz się dokopię do sufitu, do admin bloka i tyle będzie z tego. Dobra, nie wiem, gdzie ja tu kopię, więc ja robię cięcie <laughs> i spotkamy się, gdy już wejdę na tą górę. Aj. Nie, niepotrzebnie robiłem cięcie, bo już tutaj jest wyjście. Widzimy, grzybki rosną. Pozbieram. Na górze glowstone, którego chcę zebrać jak najwięcej, bo to jest fajny element oświetlenia i nie chcę marnować tego, więc użyjemy zwykłego dirtu z normalnego świata. Wejdziemy i pozbieramy trochę.
O, wypadł taki żółty proszek, glowstone dust, czyli świecący pył świecącego kamienia. Coś w tym stylu. Dobra, potem zbiorę z ziemi. Może łopatą szybciej? Nie. Może... No, bez różnicy. Zbierzemy dirta naszego, bo może się nam jeszcze przydać. I pozbierajmy glowstone'a. Ile zebrałem? siedemnaście. Sprawdzę coś. Nie. Źle. Trzeba większe ten. trzy iks trzy. O, tam widzę znowu. Ale tam będzie się ciężko dostać, bo tu wow, spadł. Hmm. O, tam jest blisko. Oznaczę drogę, żebym potem wiedział, jak wrócić. A tutaj dostaniemy się spokojnie. I znowu będziemy musieli użyć naszego dirta. Hmm, nie spadnę, nie zabiję się. No dobra. Potem jakoś zejdziemy. I zbieramy, zbieramy. Nie budowałem świątyni, bo uznałem, że najpierw muszę zebrać trochę kamienia z piekła i właśnie z niego zbudujemy świątynię, więc i ciemno. Więc muszę pozbierać trochę więcej. Jak tu teraz zejść? Może zrobimy coś takiego. Hmm. Jakieś takie prowizoryczne schodki. Dobra. Oświetlę tutaj trochę. I pozbieramy aż, aż tam spadł. No dobra, idziemy. Szkoda nie wziąć. O, jesteśmy przy portalu. No to nawet dobrze, nie będę musiał daleko szukać, wracać tą całą drogę. Oświetlę tutaj trochę.
A i potem się wolno chodzi. Może skakać będzie szybciej. Sprawdźmy, ile zebrałem. trzydzieści pięć, tyle netherracku, soul sandu, tyle. Co, myślę, że możemy wracać. I leaving the nether. O, nie było może zbyt ciekawe, bo nie było potworków i tych straszliwych dźwięków, bo mam je wyłączone. Pomoglibyście mnie nie słyszeć. Ale ogólnie jestem zadowolony. I wróciliśmy cali i zdrowi. Dobra, to na tym ja się z wami pożegnam. Zapraszam na mój kanał do oceniania, komentowania, no i subskrybowania. Na razie.